Tutaj gdzieś w tym lesie są pochowani żołnierze podziemia antykomunistycznego, ale też i zwykli obywatele. W końcu uda nam się te miejsca znaleźć i tych żołnierzy godnie pochować. No to co? Wyprowadźcie nas to historyczne miejsce.
To może ja?
Tak, oczywiście.
Jeśli pozwolicie Państwo, bo ja bym pokazał, gdzie te groby były i z którego grobu wykopani ci żołnierze byli.
Tak. A, no to chodź.
Zróbmy może tak, nie wiem, panowie, to podejdźcie sobie jakoś tam kawałek, a my sobie...
Tak, podejdźcie bliżej, tak, chodźcie przodem.
To było gdzieś tak tu, jest tak jak tutaj górka i było właśnie też taki las młody był, na gęsto posadzony, możliwe, że specjalnie, żeby nikt się nie przechodził.
Jest górka, jest.
Tędy było bardzo ciężko przejść, nie? I my szliśmy, i zresztą mama kazała właśnie się rozejrzeć i iść tu do tego starego lasu. Tędy, tak. Ścieżka taka, i tam dalej powinna być droga taka, nie? Tam dalej, bo ona nie była od samego początku właśnie. To ścieżką mało szliśmy i tam dalej droga taka już była, że przykładowo wozem można było przejechać, nie?
30 lat czekało to miejsce, żeby w jakikolwiek sposób upamiętnić to, co działo się w tym lesie w latach 45, 46, 47, pewnie jeszcze, jeszcze później. Tu właśnie miejscowe UB, mordując swoje ofiary, wywoziło pod osłoną nocy do lasu i zakopywano w różnych miejscach tego lasu, w piaszczystym terenie. Wtedy jeszcze nie było tutaj lasu, były zarośla, były wydmy.
Tego żołnierza, co właśnie znałem, to pojechał na przepustkę do rodziny, był tu gdzieś spod Warszawy. W tym czasie ten jego oddział no, wpadł w zasadzkę, nie? I ich wszystkich przewieźli do punktu SB i tam ich katowano i zabito. Później przewieziono ich tutaj na Popławy, na Napoleonkę. Ten żołnierz czekał. Przeważnie wieźli drogą przez Braun. I on tam na końcu tej drogi w drzewach schowany czekał przez parę nocy. Wreszcie się doczekał, aż przywieźli. Podszedł tutaj zobaczyć, żeby dokładnie wiedzieć, gdzie pochowali. Sprawdził i po iluś dniach wrócił i ich właśnie przeniósł. O tutaj gdzieś to w tym obszarze.
Gdzieś tam mówisz, że na tej ścieżce był ten
Jak ścieżka i mniej więcej w połowie po lewej stronie.
A po tamtej stronie.
Tak.
Tamtej. I to pamiętasz jako usypane?
Był grób.
Nie, bo to już musiał być taki duży dół wcześniej.
Nie, dół, tu nie było dołu.
Bo tu jest transzeja.
Dół to, nie, to nie było tutaj dołu. On podczołgiwał się tu na tą górkę, obserwował.
Aha. Gdzie ich kopią?
Mówił, że około godziny, dwie nie ruszał się, żeby czasami nie było tych tajnych agentów, żeby ktoś nie pilnował, żeby go było, no bo wiadomo, oni wiedzieli, że ktoś tu przyjdzie czy coś, nie tak? Ktoś odwiedzi. No i tak obserwował, około 2 godzin, tak. I wtedy dopiero podczołgiwał się, wygrzebywał i najlepsze to jest to, że także wygrzebał, zarzucił na wózek lub taczkę, nie wiem, jakieś coś tam miał i znowu zasypywał, żeby śladu nie było. Bo może być, że warta się zmienia, czy coś przychodzą, zobaczą i znowu zasypywał i robił tak, że jak
Jak Indianie kiedyś, tak?
tak. I też właśnie jak ten, ja już powiem, że wózek, no bo ja nie wiem, czym on to transportował, że też, żeby śladów nie było, to gałąź ciągnął za sobą, żeby ślady zatrzeć.
Ciągnął
I ten pieprz, mówi, o tym pieprzu właśnie też, mówi, żeby te psy nie podjęły tropu, nie?
Zamiotał. Policz te lata jeszcze, kiedy to mogło być, kiedy ty...
73, 74 rok, bo miałem do szkoły iść.
No i tak. Potem jeszcze byłem tutaj, może się w tym piątym, później jeszcze parę lat później. Zgłosiłem to do pana Ropelewskiego.
Aha.
On był harcmistrzem.
Niestety zmarł niedawno, rok temu.
Tak. I tak jak mówiłem, no to zostałem po lekcjach. On już wiedział, o co chodzi, że to bylakowcy. Zostałem po lekcjach, porozmawiałem i poprosił mnie, żebym narysował. Właśnie tu po łuku narysowałem, pokazałem mu jak. No i nie rozmawialiśmy dalej później o tym.
Wczorajsze spotkanie spowodowało nawiązanie kontaktu z ludźmi, którzy mają pewną określoną wiedzę, wiedzę bardzo ciekawą, wiedzę unikalną. Dzisiejsze nasze spotkanie tutaj w lesie na Popławach to moment, kiedy mogliśmy skorygować pewne informacje, kiedy mogliśmy wytyczyć obszary, które zdaniem świadków mogą kryć szczątki ludzkie.
To jest cały czas taki testament, który mamy w głowach jako małe dzieci, a dzisiaj dorośli faceci. W naszych głowach tutaj na Popławach cały czas tkwiła pamięć o tych pomordowanych i pochowanych w formie takich tajnych pochówków żołnierzach wyklętych. Teren był idealny na to, by móc w sposób taki pod osłoną nocy robić te pochówki.
Gdybym miał dzisiaj powiedzieć, jaka jest szansa na to, że możemy podjąć tutaj pracę poszukiwawczą, powiem, że jest duża. Jaka jest szansa na to, że będą tutaj szczątki ludzkie, to na to pytanie na teraz odpowiedzieć jeszcze nie potrafię. Na pewno w oparciu o to, co dzisiaj zobaczyliśmy, co dzisiaj wysłuchaliśmy, mogę powiedzieć, że są to niezwykle ciekawe relacje, a teren, który przebadaliśmy, no, jest absolutnie wyjątkowy.
Przyszliśmy, bo przekazałem ostatnią wolę żołnierza AK panu profesorowi, żeby te groby nie poszły w zapomnienie.